Dziewczyny, które szukają partnera na związek, bardzo często koncentrują się na liście wymagań, że ma mieć pasję, że ma być sprawczy, że ma być niezależny finansowo. A ja zawsze zachęcam do tego, żebyś uwagę kierowała przy, przede wszystkim na siebie, czyli co ja mam do zaoferowania. Bo jeżeli nie będziesz sprawcza, jeżeli nie będziesz miała pasji, jeżeli nie będziesz miała pieniędzy, to wtedy twoje pragnienie idzie z braku, źródłem jest brak. I trochę jest tak, jak kiedyś ludzie się dobierali warstwami społecznymi i raczej nie było mezaliansów albo były one rzadkie. Tak samo dzisiaj na poziomie wibracji ludzie też dobierają się na zasadzie podobne przyciąga podobne. A nawet jeżeli uda ci się zdobyć mężczyznę, który ma pieniądze, ma pasję, jest sprawczy, a ty tego nie masz, to ta pustka w tobie zostanie. To nadal będziesz w braku, bo on na przykład będzie ciebie zostawiał, żeby realizować swoją pasję. Albo jeżeli będzie pra- zarabiał pieniądze, to będzie tak dużo pracował, że nie będzie go w domu. Więc tak czy siak zostaniesz z brakiem. Moja e, zachęta jest do tego, żeby patrzeć do środka. Nie jaki on ma być, tylko jak ja się chcę przy nim czuć. Jak ja chcę, żeby ten związek wyglądał. Jak ja chcę e, budować tą relację. Jakiego ja kleju w tym związku potrzebuję. Czy to jest dotyk, czy to są podróże, czy to jest wspólne budowanie czegokolwiek. Tutaj na tym się skoncentruj, a zobaczysz, że zupełnie inaczej będą wyglądały Twoje randki i zupełnie inaczej będzie wyglądało Twoje poszukiwanie mężczyzny. No to tyle na dzisiaj. Zapraszam Ciebie bardzo już w następny wtorek. Webinar pięć filarów miłości. Dwie godziny wykładu, a potem sesja pytań i odpowiedzi, więc to jest moment, żebyś mogła mi zadać swoje pytanie, a ja na nie odpowiem. Wszystko znajdziesz w moim sklepie sklep kropka słowo daję kropka e u. A jeżeli pragniesz procesu zmierzającego do tego, żeby zacząć tworzyć cudowną, karmiącą i szczęśliwą relację, bo to naprawdę jest możliwe, to zapraszam Ciebie do kursu Szczęśliwa w miłości od randki do związku. A teraz lecę w góry. Za mną przepiękne Tatry. Pa!